Na pewno spotkałeś taką sytuację, kiedy ktoś, czyjaś publicznie wina została wyciągnięta. Media oczywiście z różnych powodów, także politycznych, grzeją temat. Po prostu już postawiono gilotynę, już osądzono tego człowieka, już nie dano mu żadnej szansy. Tylko dlatego, że ktoś kogoś nie lubi i ktoś ma mocne media, żeby zabić człowieka gazetą po prostu. I on zaczyna się, zaczyna się tłumaczyć, zaczyna mówić, że to nie jest prawda, że będzie dochodził swojej sprawiedliwości przed sądem. Ale wtedy ci ludzie odpowiadają jak ci, którzy wtrącili Jeremiasza do, do cysterny, do ciemnej, ciemnego pomieszczenia, żeby go uwięzić. Nie zważajmy na jego słowa. Co z tego, że, że być może jest niewinny? Dla naszego planu jest on potrzebny, żeby być złożony jako ofiara, która, która przyniesie taką tępą satysfakcję komuś. Dzisiejsze czasy są bardzo trudne.